To już druga charytatywna impreza zorganizowana dla trzynastoletniej Roksany. Tym razem do pomocy przyłączyło się Centrum Edukacji Ekologicznej w Grudziądzu, gdzie odbył się koncert Orkiestry Dętej Reprezentacyjnej Lasów Państwowych z Tucholi. Jednak początek imprezy rozpoczął się ogłoszeniem wyników testu wiedzy o przyrodzie, który odbył się tydzień temu.
Dzisiaj nas pogoda nie rozpieszcza, jest jak jest, ale mimo tego grudziądzanie przyszli dość licznie. E, właśnie ten koncert, który się odbywa, to jest gwóźdź dzisiejszego programu, że tak powiem. Za chwilę jeszcze będzie licytacja przedmiotów przekazanych właśnie przez mieszkańców na rzecz Roksany. Te wszystkie środki są przekazane, ale impreza cała zaczęła się od ogłoszenia wyników konkursu Grudziądzki Przyjaciel Przyrody, gdzie w zeszłym tygodniu mieszkańcy rozwiązywali ten test.
Ta pogoda nam troszeczkę nie dopisała, ale jestem bardzo wdzięczna ludziom, którzy naprawdę przyszli, poświęcili swój niedzielny czas i, i są razem z nami. Bardzo dziękujemy.
Mimo deszczowej pogody wiele osób przyłączyło się do pomocy. Oprócz muzycznej oprawy zorganizowano również licytację. Popularnymi przedmiotami aukcji były koszulki grudziądzkich sportowców z autografami oraz tablica miasta Grudziądz. Największe zainteresowanie przyciągnęła tak zwana maniszówka, czyli nalewka przyrządzona przez prezesa M Z K Pawła Maniszewskiego. Łączny dochód to blisko dziesięć tysięcy złotych, który przeznaczony zostanie na specjalistyczny chodzik dla dziewczynki.